Siemka wszystkim. Dzisiaj wytestujemy sobie piratki. Firma Hestia, paczka taka 3,80 HE0958. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda petardka. Taka malutka petarda na lont. Lont powinien być troszkę dłuższy, no ale zatyczki są z gipsu z obu stron. Czy tu jest napisane, ile ona ma? Nie. Jedynie napis NWP. Także tak się petarda prezentuje. Piratka Hestia, stara dobra firma. Znaczy teraz w tych czasach to już nie jest taka renoma, ale jak byłem mniejszy, w latach 90. się bawiło właśnie typu Hestia petardami, <clears throat> pikolakami K0202 kupowało się, pamiętam, w kiosku, nawet na sztuki. 10 groszy chyba pikolak kosztował jakoś. Ale tutaj mamy właśnie piratkę Hestii, tą troszkę większą, sztuk 10. NWP. Dobra, zapraszam do oglądania.
Dobra, lecimy z piratką od Hestii. Zobaczymy, jaki huk będzie, czy będą takie same jak kiedyś jak były. No nawet, powiem wam, że głośne. Dobra, podgarnek. Nie wiem, czy się opłaca, ale... Kurde. Ło! Kurde, powiem wam, że dosyć wysoko. Czekajcie, wezmę jeszcze jedną. Tylko lont się dosyć szybko pali. Ze 20 metrów, nie, z 15 metrów będzie. Także powiem wam, że mała petarda, ale dosyć mocna. Dobra, to by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybuj, lajkuj, udostępniaj. Dzięki, do następnego razu.